Feel like Monroe. That's when you want me most. Oh oh. I'm all out of salt. Not gonna cry, cry, cry. Not gonna cry, cry, cry. Not gonna cry, cry, cry. I'm all out of salt. Siemano, mamy testy. Jak widzicie, dojechała do mnie maszyna. Jedna, czyli case z firmy Agromarket Wiewiecko. Pozdrawiamy firmę Agromarket Wiewiecko. Dziękujemy Piotrkowi za użyczenie sprzętu, bo z nim załatwiałem pokaz testy maszyn. Case Puma CVX240, czyli symbol odpowiada mocy maszynie 240 KONI. Maszyna nie różni się praktycznie, że niczym od naszego case'a Tylko tyle, że troszkę kabina jest inna, zmodernizowana, ma oświetlenie LED e, Ma więcej tych lamp LEDowych praktycznie, że 360 stopni e, Oświetlona kabina dookoła, czyli nie będzie martwego punktu jak w naszym case'ie e, Odważnik jaki posiada to 900 kg My mamy tonę 100 e, Ogólnie maszyna bardzo fajnie się spisuje. E, ma taką funkcję, że jak zsiada się z fotela, to spada z 850 obrotów na 650 obrotów. Nie wiem, czemu tak jest. Jakieś unowocześnienie maszyny. U nas tego nie ma. Tu już ma dodatkowo coś dołożone. E, no i czym się jeszcze różni? Kształt lusterek jest inny. No ogólnie góra kabiny jest zmieniona. Tak zwany design. Wszystko jest to samo. Opony 710x6042R z przodu e, 600x60R30, czyli jest wszystko to samo co w naszej Pumie. I przejdziemy z tyłu do agregatu uprawowo-ścierniskowego, jakim to jest Carrier XL525. Tak samo z firmy Agromarket. Szerokość tego agregatu to jest 5,25 metra. Z przodu dodatkowo ma crosscutery, kutery czy kantery, nie wiem jak dokładnie to się wymawia. To jest dobre do dodatkowego pocięcia resztek pożniwnych kukurydzy, tak jak i w rzepaku, tak zwanych przez niektórych badyli, łodyg. E, tego nie używamy tutaj, bo nie mamy co ciąć Próbowałem z ciekawości to spróbować i Nic to nie robi tutaj, to tylko fajnie potnie nam resztki Kukurydziane i rzepaczane W pierwszym przejeździe Także Ogólnie Tamte pole gdzie było nagrywane z drona robiliśmy na szóstce e, Było bardziej twardo na polu e, Tutaj wjechaliśmy na kolejną działkę, tu jest rozdane wapno i po prostu tutaj całkiem inaczej ta talerzówka wchodzi, wchodzi głębiej, dlatego spłuciłem podwójny wał, taki jaki nas interesuje w maszynie. Regulacja głębokości jest banalnie prosta. Podnosimy sobie na, za pomocą EHR-u siłowniki do góry, wkładamy klipsy, opuszczamy. Skala nam pokazuje jaka głębokość i wszystko w temacie. Konstrukcja wózka, jak widzicie i ogólnie całej maszyny rama. Jest zbudowana po prostu bardzo dobrze. Jak widzicie, ona jest cała, po prostu jest dookoła zamknięta. Na środku główna rama, cała, y, siłowniki y, do składania sekcji. Ogólnie maszyna jest składana na pół, czyli po dwa siłowniki na każdą sekcję. Wózek, co mi się podoba, jest bardzo krótki, y, nie jest jakiś długi, y, bardzo no, można powiedzieć solidny. Dość, w ogóle cała maszyna prezentuje się bardzo jest, jakby to można powiedzieć, e... brakuje mi słowa jak to powiedzieć solidnie wykonana. O, to jest dobre określenie. E, tutaj mamy takie zbieracze, żeby nam nie sypało tak zwanych mult. I teraz tak plus maszyny to jest to, że posiada regulowany kąt cięcia talerza. Odkręca tu się klucz, tu jest specjalny klucz do tego. I ma trzy, trzy kąty cięcia talerza się przestawia każdy talerz pojedynczo, może jest to czasochłonne, ale dużo maszyn nie ma zmiany kątu, a bo jak mają, to mają na ramię za pomocą śrub. Mnie się wydaje, że nie wiem, to jest takie moje zdanie, że takie rozwiązanie jest lepsze, bo tam w jakimś, w jakimś stopniu może nam to się przestawiać, albo po prostu, no, no nie wiem. Teraz, tak, co jest ważne w tej talerzówce, to, że rząd talerzy przed nich nie idzie cały czas w jednym kierunku, tak samo z tyłu, tylko idzie w lewo i w prawo, tak samo z tyłu, idzie w prawo i w lewo. I co to nam powoduje? Powoduje nam to, że maszynę nam nie ściąga w lewą stronę czy w prawo. Muszę teraz, zależy, z której strony spojrzymy. I jest to bardzo dobre. Nie ściąga maszyny. Nie ciągnie nam ramion. Na przykład no, akurat tutaj nie mamy ramion, tylko jest zaczepiana na dyszel. E, tutaj macie złącza hydrauliczne. E, traktor się okurzył. No, jest sucho. Wapno też ze ścierni wylatuje. Unosi się. Także to nic. E, tutaj macie regulacje. Też za pomocą klipsów i siłownika od regulacji, od poziomu maszyny. Wszystko brat rano to ustawił. Bo ja... No... Ustawiał, bo ja testowałem inną maszynę Teraz ja jeżdżę tą maszyną Także Ogólnie jak wrażenia Wrażenia są Na plus Sprzęt się sprawdza Teraz tak, co do tej maszyny Jeżeli miałbym tak szczerze powiedzieć To do tej maszyny Przy tej głębokości, na którą teraz robię Ten koń pociągowy, jakim jest Pół ACV 240 na skrzyni Bezstopniowej, daje sobie radę ale jeżeli chcemy agregować głębiej, talerzować, to pokusiłbym się tutaj o ciągnik o mocy co najmniej 270 koni, czyli takim jakim jest Optum. Nie wiem, jak wersja 250 koni do pumy e, odnieść się do tego, bo nie testowałem, nie jeździłem nigdy tą maszyną. Tam jest większa masa. Ale jeżeli mocy jest 10 koni większa, to podejrzewam, że nie byłoby za bardzo dużej różnicy i preferowałbym Optima 270 albo już coś pod 300 koni pod tą maszynę, żeby zrobić na tak głęboko. To samo tyczy się uprawy po orce. Puma będzie miała ciężko, ale ciężko nie ciężko, maszyna jest solidna. Tutaj macie parametry tabliczki, sobie zobaczcie ile to waży. Ja tam nie będę się schylał. Także maszyna naprawdę jest jak najbardziej na plus i o tak z góry chciałbym podziękować jeszcze raz Piotrkowi Macowi, bo to z nim załatwiałem te testy. Z Spoczątkowo nie sądziłem, że się uda, udało się. No. No i co? Trzymaj się Piotrek. Pozdrawiamy całą firmę Agromarket. Mam nadzieję, że w końcu się wyleczy, bo mam taką chrypę, nie wiem, co w ogóle z tego wyjdzie. Jaki to materiał będzie, czy da się dosłuchać. Jeżeli będzie OK, wstawimy, podzielimy się opinią. Szokisiów, jak to wygląda? Także, teraz coś nagramy z kabiny Zamykamy temat talerzówki No i co, talerzówka się sprawdza, robi robotę, zresztą Wam pokażę Jak to robi, jak to miesza Ja jestem z efektu naprawdę zadowolony, jest wszystko wymieszane Tak jak powinno być Czyli jak następuje spłycanie i zgłębianie tej maszyny A na zasadzie klipsów jak w Horszu, kto ma Horsza ten wie Cyk, o Teraz przechodzimy na kolejną część tu nie ma klipsów. Stamtąd trzeba zabrać klipsy. Są na jednej, dwa siłowniki. Są z tego co widzę. Jeszcze tu tego nie robiłem. Brat nią rano jeździł, ustawiał. Teraz przyjechaliśmy na inne pole. Idzie tu za głęboko. Puma ma bardzo ciężko. Podgórki nawet do 10 na godzinę zwalnia. A to jest nowy traktor i po prostu nie chcę go żyłować. No bo nie widzę sensu w ogóle żadnego co by mi to dało e, szkoda maszyny, niech się układa dociera, być może e, przyszły właściciel jej no po co ma widzieć, że ktoś dożynał jego traktor, tak? dobra, mamy spłycone i myślę, że tutaj jest skala ogólnie o, skala jest, było na szóstce czyli na, nie wiem jak teraz się odnieść skalę do głębokości no nie wiem także idziemy, spłuciliśmy i zobaczymy czy będzie miała lżej czy, no na pewno będzie miała lżej tu jak widzicie wilgoć jest jakaś, no nie jest tragicznie, także nie narzekamy już w odcinkach jest wszystko fajnie, nowa maszyna pięknie się prezentuje, zobaczcie jaka ona jest śliczna, tylko jeździć bardzo łapie wentylator yy, w niej yy... Zauważyłem y, słomę w naszej pumie, aż tak to y, za bardzo się nie zapycha, ty sito. nie wiem, czym to jest spowodowane, czy po prostu inny wentylator widzimy ta puma się w kabinie coś opowiem o traktorze, o moich odczuciach. Także widzimy się w środku. Teraz tak y, szanowni widzowie, jesteśmy w środku w kabinie. Wydaje mi się, że jeżeli miałbym porównywać z naszą pumą to jest nieco ciszej w kabinie. Traktor chodzi troszkę nieco inaczej. Może być to spowodowane, że jest po prostu jeszcze spasowany, nie jest dotarty. Maszyna ma dopiero 17 godzin. Jak do nas przyjechała, teraz nie wiem, bo ja nie odbierałem maszyny, ja odbierałem inną maszynę. Odbierał to brat jeden i drugi. Nie tak. wiem, miała chyba 10 czy 11 godzin. Prawdopodobnie te godziny były wybite na placu poprzez. Yy, przejażdżki przez yy, odwiedzających w składnicy agromarket i, no i co tu jeszcze mogę powiedzieć traktor nie różni się praktycznie, że niczym niż nasza pumcia yy, poza tym, że ma dodatkowego, dodatkowo ma parę funkcji więcej yy, jest po prostu, no mi się wydaje bardziej wyposażony yy, oświetlenie na pewno zrobi robotę ten akurat oto model nie posiada szyberdachu Także, no jak dla mnie minus, dlaczego nie jest to jakiś wytyczna zakupu maszyny, jakiś szyberdach, ale jeżeli nam padnie klimatyzacja, miałem taki przykład w kejsie Pumie naszej, że kabel masowy od Muchawy nie stykał i po prostu nie grzebałem tam w kablach. E, I jeździłem na otwartym szyberdachu, dało się przeżyć. Tu nie ma okien, są tylko drzwi, także. Szeberdach ratuje nieraz życie, ale to taka mała, można by powiedzieć pierdoła, ale jak to się mówi, potrzebna. E, tutaj ma przyciski od zdalnego e, sterowania, czyli naprowadzania poprzez nawigację. Traktor wyposażony jest, e, nie ma karty, e, także nie pojeździmy na nawigacji. E, także mam nadzieję, że w jakimś stopniu uda się mm, w przyszłości wytestować tą nawigację w naszym traktorze. Także widzimy się w późniejszej części wieczoru, bo już mamy, można by żyć, wieczór godzinę 18 Do godziny 9.00 mamy możliwość użytkowania maszyny. Później musimy ją załadować na ciężarówkę i kierowca odwiezie transportem maszynę na składnicę. Ogólnie, jak jedzie się skrzyniące VX? Mamy rewers do przodu dany, dajemy gaz. Ustalamy sobie zadaną prędkość. Ja mam tutaj 13 na godzinę. I teraz tak, opuszczamy maszynę, możemy jeździć na suwaku, jak to woli. Tutaj są trzy agresywności skrzyni, czyli jedyneczka, dwójeczka, trójeczka. Ja przeważnie w polu pracuję na agresywności na trójce, wtedy traktor jest żywy. Taki zrywny ma chęć do pracy Mamy też opcję Bez suwaka e, Samą nogą I co możemy się zrobić Mamy tutaj trzy zakresy F3, F2, F1 I mamy 13 na godzinę I możemy jeździć na suwaku Przykładowo Ustawimy sobie na F2 13 Na F1 przykładowo Ustawimy sobie tam 7 na godzinę na uwrociu i jeżeli jesteśmy już przed poprzeczniakiem, z F2 żółwiem zwalamy na F1, czyli na te 7 na jak się nastawimy i nic nie musimy robić, tylko operujemy guzikami i tutaj ustawiamy sobie czasówkę do podnoszenia i tak naprawdę my jako operatorzy za bardzo nie robimy nic w tej maszynie. Posiada też takie funkcje jak stałe obroty, jedynka i dwójka, E, ustawiamy sobie stałe obroty, i maszyna myśli. E, nie myśli, tylko ma za zadaną, e, zadane obroty i na nich pracuje. Bo jak wiecie, maszyny jeszcze nie są tak uzdolnione i nie widzą przed nami przykładowo przeszkody, czy góry, czy cięższej ziemi, czy piasku. I przykładowo mamy ciężką glinę. Wbijamy sobie wyższe obroty. Tutaj akurat na, jest odwrotnie na jedynce, są wyższe ustawione, ja nie będę tego przedstawiał. Bo ja na tym nie jeżdżę za bardzo, zazwyczaj w swojej Pumie czasami jeżdżę. Ogólnie jeszcze, co powiem, to nie ukrywam, że bardzo chciałbym, bo to ogólnie jest CVX skrzynia. Chciałbym przetestować największy model Case'a, czyli Pumę 220 na shifcie, czyli na skrzyni biegowej. Jak ten traktor się zachowuje? Czy warto przepłacać? za skrzynię CVX i za 20 dodatkowe koni nie wiem czy się uda załatwić maszynę na testy zobaczymy czy chłopaki użyczą nam kolejnego traktora na testy z tą samą talerzówką najlepiej to byłoby takie idealne odzwierciedlenie widzimy jak ta maszyna zachowuje się z tą talerzówką przy tych ustawieniach i jak ten power powershift by sprawował się z nią, no zobaczymy czas pokaże co do testów, jesień jest długa. Będzie jeszcze sporo maszyn na testy, i po prostu to wszystko, te całe testy, będą odzwierciedleniem i rozwieją nasze wątpliwości, czyli za i przeciw o danych maszynach. Także ja jestem szczęśliwy, że mam traktor i maszyna testy. Mogę zobaczyć, co potrafi. Tam jest talerzówka kolejna. Także wszystko jest tak.